Hejka, dzisiaj na live przetestuję sobie cooler do telefonu gamingowego, no ogólnie do każdego <laughs> gamingowego. No ale co, telefon się grzeje, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden stopni w LoLu, w Genshin Impact około sześćdziesiąt stopni się kręciło, także już mocny throttling był. Jak w Genshin, jak w Wild Rifta jeszcze grało się, dało się grać, no to Genshin Impact już był throttling mocny, przeważnie. Okej. Gumeczki, pewnie na uchwyt. No i jest, jest. Tak, nadeszły czasy chłodzenia do telefonów. Wejdź ty dziadu. Mam tu coś, żeby podpiąć, ładowareczkę, coś mam. To jest kabel do tego. Uuu, typ C jest już, o fajnie. Fajnie. Pisało gdzieś, czytałem, że mini, mikro U S B, jakieś recenzje widziałem, ale jest typ C, to jest spoko, kabelek jest długi. Fajny taki gumowy, elastyczny, nie jest ten, taki spręży, sprężysty, o. Sprężysty, fajny kabelek, taki nie jest, że ociężale będzie się gdzieś tam zawijał. Tutaj powierzchnia termoprzewodząca, jakiś termopad taki bardziej wytrzymały. No i co? Ładowareczkę znajdę, znajdę, podłączę. Podłączę. Odpalamy. Coś się nie kręci. Turbo, auto, no i coś nie dopiąłem. Mm. Zakręcił się, włączył i, i tyle w temacie. Aha, ładowarka nie dociśnięta, spoko. dwadzieścia dwa stopnie, zgadza się, tyle mam w domu. Czyli pomiar temperatury jest ok. Nie wiem, jak tam ostrość sobie łapie telefon. Kręci się. O, już chłodzi na dziewiętnaście stopni, osiemnaście. No tu jest, pomijając wiatrak, ten wiatrak nie chłodzi nam tej powierzchni chłodzącej, tylko w środku jest ogniwo Peltiera, które jest z tej strony zimne, a z tej strony od wiatraka jest y, ciepłe, gorące, zależy, czy jest chłodzony, czy nie. No tu widzę, radiator jest aluminiowy z tego co widać. No, w środku i, i tu ten wentylatorek nam nie chłodzi. No tutaj jest czuć już zimne, trzynaście stopni, super. Dobra, fajnie się zapowiada. Yy, spoko to wygląda. Już nie mogę się doczekać, aż założę sobie ten wiatraczek. <laughs> dwanaście stopni, kurde. dwanaście stopni się włączył? Sam, tak. W trybie turbo. Po prostu sam się wyłączył. Jest, tak, jest y, takie ograniczenie. To jest prawdopodobno... Szkoda, że jest taki ogranicznik. <laughs> Ale tutaj się wytwarza, skrapla się woda, para i to jest chyba po to, żeby właśnie tego nie, do tego nie dochodziło. No, skropliło się tutaj.
Skropliło się. Słyszałem o tym, że trzeba też na to uważać, żeby nie zaczęło nam się skraplać za telefonem. No i jest zabezpieczenie, dwanaście stopni maksymalnie. Będzie ciekawie, jest naprawdę aż, aż ciekawy jestem. Ok, do zobaczenia za jakąś chwileczkę.